Cześć raczki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, postawię dla Was runki na kwiecień 2021 i sobie zobaczymy, co tam dla Was się pokaże, jak będzie się układał ten miesiąc, jakie energie nadciągają. Dobra, do brzegu. Patrzymy sobie. Te, które miały przestoje na przykład, które martwiły się o jakieś sprawy finansowe, które się martwiły, że stracą pracę za granicą, które się martwiły, że trzeba będzie wracać stamtąd, że może tu jest tak strasznie, a tam jest gdzieś lepiej i w ogóle, to ja Wam coś powiem na tym wszystkim. Hagal postawiła kropkę i stwierdziła, że te bajki, te tematy już nas nie interesują. Tak to wygląda mniej więcej. Ale zobaczymy sobie w rozwinięciu. Będę rozwijać myśl runiczną. Pierwsza rzecz, która się pokazuje, single, osoby samotne, osoby, które potrzebują już się rzucić w ramiona kogoś namiętnego i czuć się kochane, to są na pierwszym, że tak powiem, planie pokazane jako osoby, które będą miały taką możliwość, aczkolwiek jak to jest, jak nie ma nic, to nie ma nic, a jak jest, to się bierze nie wiadomo skąd i to parę opcji. Zaraz będziemy do tego wracać. No. I zobaczmy tutaj, co się dzieje. Dobrze. Znaczy, ja bym powiedziała w ten sposób, nie zawaham się użyć takich słów, że raczki będą miały absolutnie w poważaniu, że tak powiem, w całkowitym poważaniu pracę. <laughs> Tutaj są kompletnie inne karty pokazane. Tutaj są karty, które sygnalizują, że tak powiem, buzujący ogień, który już tak nagrzał, tak podgrzał, tak rozpalił tą wodę, że ona zaczyna już po prostu, albo coś się wydarzy, albo ta woda po prostu wyparuje najnormalniej w świecie raczkowi. A jako że jesteś wodą, bez dwóch zdań, czyli trygonem wodnym, nie podlega to dyskusji, że w tym miesiącu będziesz chciał zrealizować się na poziomie emocjonalnym, uczuciowym, romantycznym, seksualnym i każdym jednym, który jest poziomem człowieczym, człeczym, cielesnym i w ogóle, który w ogóle przypomina, że ty jeszcze żyjesz. Także bardziej mam takie karty. Zobaczmy jednak, co w związkach jeszcze sobie tutaj O, w związkach utarte szlaki. W związkach jedna rzecz, która mnie tutaj martwi, bo Z jednej strony tak, w związkach są takie faktycznie już nie tyle, że wyświechtane jakieś tam zasady, przyzwyczajenia, jakieś tego typu rzeczy. Nie, po prostu jakaś taka stabilizacja, która... No i w domu mam właśnie takie jakby, nie wiem, kajdanki, jakby jakieś ograniczenia, jakieś takie, no smutne, smutne to jest, co tutaj widać. I no nijak tego nie idzie, bo jak rodzina, no chyba że nie jesteś rakiem, który jest w związku, no to wtedy o rodzinie zaraz będę dopowiadać. A jeżeli jesteś rakiem, który jest w związku, to tak troszkę jakbyś miał serdecznie dosyć. Po pierwsze, karty pokazują tutaj zbyt dużo wyrzeczeń, ograniczeń i jakichś takich wyimaginowanych potrzeb partnera, gdzie nie no fajnie, ty się już, raczku, przyzwyczaiłeś do tego, natomiast żeby ci to odpowiadało i pasowało, to nie za koniecznie to widzę w tej chwili. Także standardowo, rutynowo, no tak zwyczajnie. Jeżeli chodzi o stałe związki, jeżeli chodzi o sprawy rodziny, no to tutaj już mamy troszeczkę mały problem, ponieważ gdyż karty pokazują, że albo ktoś ma ochotę kędwiać, gdzie uciekać i w którą stronę i z kim, albo jakieś ograniczenia w rodzinie będą tutaj stwarzane przez sprawy zewnętrzne, przez jakieś trzecie osoby. Mogą tutaj być, ale to w rodzinach, mogą to być też po prostu ograniczenia odległością. Najnormalniej w świecie. Powstają mi tutaj karty podróży, ale takiej jakby zawieszonej. Tak jakby spotkania były problematyczne. Problemem będzie inaczej, nawet jeżeli będzie możliwość, to i tak karty pokazują, że jakby nie będzie opłacalności w tym miesiącu akurat, żeby się spotkać, żeby pojechać, żeby się jakoś zobaczyć, tak? Także takie dziwne to jest, no to bardziej wygląda też jako ograniczenia, które ktoś komuś narzuca, to naprawdę takie jakby ktoś był, nie wiem, izolowany, chciał się izolować, chciał wyjść z domu, nie wiem, pojechać do sanatorium, pojechać do, nie wiem, do czego, pojechać na wakacje, pojechać gdziekolwiek, gdzie jakiejś osoby z rodziny nie będzie widział. Nie będzie widział, nie będzie słyszał, nie będzie w ogóle. Dajcie wy mi wszyscy święty spokój. Tak to wygląda mniej więcej. Jeżeli chodzi o sprawy pracy, ja bym powiedziała tak, że większość raczków to dobrze by było, gdyby sobie wzięła wolne w tym miesiącu, bo powtarzam, głowy większej do wymyślania prochu to wy nie będziecie miały. Nie będziecie też miały ochoty na to, żeby w pewien sposób wysilać się. To może być związane z tym przesileniem, z tym, że wchodzi zmiana w ogóle pogody, że generalnie rzecz biorąc już po tej zimie jakby nie było gdzie się zregenerować i jest przemęczenie materiału po prostu najnormalniej w świecie.
Jedna rzecz, która jest też pokazana przy pracy, te z Was, które mają taką dziwną myśl, takie dziwne wrażenie, że jest gdzieś przy nich jakaś osoba, która po prostu jak taka pijawka, jak taka pijawka, tak wciąga tą energię i tak jak jesteście tylko przy tej osobie, jak macie z nią kontakt, to tak trrr, tak ucieka z Was życie, to karty pokazują, że taka osoba jest i trzeba tutaj porobić porządeczki, trzeba tutaj poodcinać, posprzątać, że tak powiem. To może też dotyczyć, bo to jest i droga życiowa, i kariera, tak? Także generalnie rzecz biorąc może, owszem, może to być, bo to jest przy pomocnych ludziach, może to być jakaś pomocna osoba. Podglądnijmy sobie zatem kto, jakaś ognista gwiazda, ewentualnie jakiś osobnik, który potrafi być gwałtowny, który potrafi być zmienny bardzo, który się zapala do czegoś i nagle gaśnie <laughs> na przykład. Także tego typu osoba, no chyba że Raczku, ty jesteś taką osobą, no to wtedy należy zmienić szybciutko, wywołany do tablicy, robimy porządki i się zmieniamy i zmieniamy swoje postępowanie. Teraz tak, coś z dziećmi, zobaczmy sobie, co tutaj z dziećmi. Ja nie wiem, czy wy będziecie miały taką wielką ochotę na to, żeby celebrować swoje pociechy i żeby tak strasznie się... Bardzo was przepraszam, ale jedno z was właśnie dzwoni, a ja nie ściszyłam telefonu, moja wina, mea culpa. Już, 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 już to ściszam, już bezczelna jestem, no nie? Jak mogłam nie ściszyć telefonu? Dobra, już, już. Cisza. Absolutnie nikt nic nie będzie dzwonił. Dobra, i teraz tak, ja nie wiem, czy wy z dziećmi będziecie miały ochotę, że tak powiem, znaczy tak, nie o dzieciach jest mowa w tym <laughs> czytaniu, tak bym powiedziała. No, chyba że... Wiesz co, Raczku, ty już możesz być po prostu najnormalniej w świecie zmęczony, bo dosyć duża taka sinusoida pokazuje się u dzieci urodzonych, u dzieci nabytych, u młodszych, bardzo młodych ludzi z rodziny. I ty możesz się izolować po prostu od tych tematów. Możesz w taki głupio sprytny sposób zmieniać tematy, <laughs> udawać, że cię nie ma, <laughs> na przykład. Nie wiem, no, cudować. Wymyślać na zasadzie tak, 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 ale o co chodzi szybciutko, to ja na przykład do ciebie na przykład oddzwonię, no nie?
I słyszeć, że już się zaczyna jakieś marudzenie, bo tu jest marudzenie, tu jest sytuacja wywrotowa, tutaj ktoś z kimś gdzieś, komuś będzie coś udowadniał, od kogoś odchodził, później w głębokiej depresji będzie, później znowuż z tej depresji wyjdzie i znowuż w nią wejdzie i znowuż się pogodzi i tak dalej. I mam wrażenie, że większość raczków, ponieważ gdyż już to gdzieś w życiu mogła ćwiczyć, wyczuje, że z wielką miłością, moje dziecko kochane, ja ciebie kocham tak mocno, że to się w głowie nie mieści, ale nie dam rady. Nie dam rady tego pociągnąć, nie chcę o tym słuchać, nie. I bardzo ładnie, w bardzo taki dyplomatyczny sposób się wymiksujesz. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli jakieś z waszych dzieci teraz właśnie zdaje jakieś egzaminy i powiem szczerze, no nie widać tutaj, żeby ten, jak, żeby to ten, żeby to było, żeby on był orłem, no to dziecko. I to też może być brak właśnie uwagi ze względu na to, że mogą się dziać jakieś sprawy, no już pomijamy lenistwo, nie? Ale generalnie sprawy autentycznie nieumiejętności skoncentrowania się na sprawach praktycznych, na sprawach nauki, na sprawach generalnie rzecz biorąc, które są ważne i które są opłacalne z perspektywy czasu. Nie, bo serduszko bije, bo bije do kogoś, bo tam się dzieją jakieś cuda niewidy i z tego tytułu to może być tak samo problem z pracą, nie? Także no proponowałabym faktycznie chronić się, bronić i nie wiadomo co jeszcze robić w tym kwietniu, żeby nie dać się zwariować. I to jest tylko i wyłącznie twoja w tym, że tak powiem, twoja sprawa. Ty to możesz zrobić. To są twoje możliwości. Jeżeli ty przepuścisz tych, którzy ci zawracają głowę, bo jeżeli stoi fechu przy blokadzie Gebo, to to jest taka energia, która mówi, tak samo przy pracy, że gdzieś się rozdrabniasz, gdzieś możesz oddawać siebie tam, gdzie kompletnie nie powinieneś uwagi nawet poświęcać, 1%. Że w pewien sposób możesz właśnie pozwalać światu zewnętrznemu, ludziom, tak, przychodząc z tego świata zewnętrznego, żeby ci zawracali dupę tak naprawdę bardzo błahymi rzeczami albo rzeczami, które nakręcają sztucznie. I tak naprawdę to nie jest problemem, bo gdyby tylko zmienili na przykład swoje zachowanie, to problem by się sam rozwiązał. Mało tego, przestałby być w ogóle problemem z mety. Także myślę, że raczek powinien być bardzo asertywny, bardzo taki nastawiony na siebie w tym miesiącu. I teraz jeszcze tutaj sobie porozmawiajmy o tej Thurisaz przy jeże, bo to jest tak.
Filtrować, przefiltrować wszystko, nerki, wszystko przefiltrować. Ogólnie możecie przestać jeść, możecie zacząć tylko pić. To będzie dla Was zbawienne po prostu. I zieleninka, rzeczy, które są bardzo lekkostrawne, ale które dają ogromnie dużo, gdzie chcesz już lecieć? No, chciała spaść. Które dają ogromnie dużo energii. Także proszę się z tym zapoznać, które to są takie produkty. Duristas mówi o jednej bardzo ważnej rzeczy. Będziecie mieli ogromnie dużą inspirację ze strony pomocnych ludzi, przyjaciół, osób nowo poznanych, osób, które będą miały pomysły i tak naprawdę troszkę będziesz im potrzebny do tego, ale to są osoby rzutkie, to nie są filozofowie, nie. To nie są jacyś jogini na przykład, nie. To nie są też pisarze na przykład. No nie widać tutaj takich subtelnych, bardzo delikatnych, że tak powiem, osób. Nie. Tu widać osoby, które hurra! Jest taki i taki pomysł, taki i tak trzeba to zrealizować, taki i taki plan jest, ja Ciebie widzę w tym, tak i tak, co Ty na to? Okej, dobra, idę z Tobą. To jest możliwość faktycznego działania z osobami, które faktycznie potrafią działać. Ale to mi się pokazuje troszeczkę później, czyli połowę kwietnia, do połowy kwietnia ty się tutaj musisz oporządzić, zrobić ze sobą porządki. Troszkę też uziemić się, no nie? Żebyś miał więcej czasu, ochoty, nie wiem, zauważalność, żeby była w ogóle tego, że są sprawy na przykład finansowe, zawodowe, że ogólnie no, trzeba coś jeść, trzeba czymś płacić rachunki. A druga połowa kwietnia jest pokazana jako takie bardzo fajne przyspieszenie w Twoich sprawach, no i właśnie też tej natury romantycznej, uczuciowej i właśnie towarzyskiej. Także zobaczmy sobie jeszcze, co one tutaj pokazują bardzo sympatycznego. Zobaczmy sobie. Zobaczmy, co dla raczka kochanego. Dobrze. Jeżeli jest pytanie w głowie, powstało, siedzi i jeszcze go nie wypowiedziałeś, ale już je słyszysz na zasadzie, czy wyjeżdżać, czy zmieniać środowisko, czy zmieniać miejsce, czy przenosić się za granicę do pracy na przykład i tak dalej. Tak. Tak. Wiesz o tym? Tak, możesz to zrobić. Także karty pokazują, że będzie to dobra, płodna decyzja. Proszę, jaka ładna, proszę, nad tym wszystkim tłusta Hagal. Proszę, jaka piękna Odala. I co Odala mówi? Zostaw to, co już znane. Zostaw to, co już bardziej się to skłania tak samo do tych raków, które No nie mogę tak tego nazwać, bo to będzie bardzo nieładnie. Do raków, które mają tak naprawdę już jakby bóle żołądka i różne inne, jak tylko sobie pomyślą o swojej pracy, tutaj na przykład, na miejscu, gdzie są, a mają perspektywę i możliwość pracy za granicą, to karty pokazują, że proszę postawić na tym hagal, podziękować tej pracy, przygotować oczywiście sobie w ciągu, bo to się pokazuje 2 tygodnie do 2 miesięcy, pole do popisu, jeżeli chodzi o sprawy, bardziej przygotowanie chodzi o takie przygotowanie twoje, tak? Nie wiem, przypomnienie sobie języka, załatwienie pewnych dokumentów i tak dalej i w siną dal. Jeżeli masz możliwość, tym bardziej dorobić na okres letni na przykład, tak? Możesz jechać na jakąś taką, do jakiejś takiej pracy na kontrakt na przykład, nie wiem, paromiesięczny, to sio, nie macie tu, nie macie tu, gdzie jesteś, bo to bardzo dobrze tobie zrobi. I fajne pieniążki widać. Dobrze, jeszcze ostatnia rada, proszę uprzejmie. Zobaczmy, co tutaj słychać. Co słychać? No tak. I teraz tak, z byczkami jakoś nie po drodze. Panna tutaj się pokazuje i koziorożec, które bardzo chętnie i bardzo miło i bardzo pomocnie. I pod każdym jednym względem można jakby tutaj zaufać. To są faktycznie takie, jakaś delikatna kłótnia może być tutaj rada, no rada, no to rada, no to do cholery jasnej to jakoś poradzić, a nie mówić, co będzie, nie? No ale karty pokazują, że o, tak przesympatycznie by było, bo tak, bliźniaki was gdzieś będą zaciągać w bardzo dziwne miejsca, bardzo dziwne, że tak powiem, pomysły będą miały, ale bardzo dużo nowości z tego tytułu wynika i doskonałych znajomości. Natomiast uważać na wagi w tym miesiącu, nie wiem dlaczego, może będziecie miały takie w stosunku do siebie nie za fajne fluidy akurat przez ten miesiąc. I nawet te, niespecjalnie dobrze wyglądają relacje tutaj dla wag i raków. Wspólnie trzeba będzie być bardzo takim delikatnym, bardzo takim czułym na każde jedno słowo, na to, żeby nie urazić i jednego, i drugiego, żeby było weselej. Także to nie jest tak, że ty jesteś raku normalny, a waga nie. W relacjach razem jest pokazane jakby, no tylko zrób tak i już wybuchnie wszystko. Także to takie trochę męczące może być na dłuższą metę, ale jesteście w stanie przejść przez ten miesiąc i nie dopuścić do pewnych rzeczy. Dobrze jest rozmawiać. Dobrze jest rozmawiać. Zawsze jest. Bardzo dobrze rozmawiać i nie za dużo, dlatego ja właśnie teraz będę kończyć. Zapraszam Was do prywatnych czytań. Chciałam Wam pożyczyć Bardzo szczęśliwych świąt Wielkiej Nocy. I dużo pogody ducha, i dużo zdrowia, i dużo radości, i dużo czułości, i dużo serdeczności, i przepysznego jajka, i żebyście pamiętali, że zgoda buduje, i żebyście pamiętali o tym, że w jedności siła. No. Buziaki, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w maju albo na prywatnych czytaniach. Buźka, pa!